Cześć, tu Krystian z Chemia na 100%. W tym wideo chciałbym pokazać Ci często popełniany błąd w zadaniach ze stężeniową stałą równowagi i z tak zwaną tabelką. Mamy tutaj zadanie. Do zamkniętego reaktora o stałej pojemności 10 decymetrów sześciennych wprowadzono 2 mole chloru i 4 mole wodoru. Zainicjowano reakcję syntezy chlorowodoru w temperaturze T. Stwierdzono, że po ustaleniu stanu równowagi w temperaturze T w reaktorze znajdowało się 60% początkowej ilości wodoru. Oblicz stężeniową stałą równowagi reakcji syntezy chlorowodoru w opisanych warunkach. Spójrzmy na przedstawione tutaj rozwiązanie. Mamy zapisane równanie, mamy przygotowaną tabelkę, początkowa liczba moli, zmiana moli, liczba moli w stanie równowagi, początkowa liczba moli chloru zgodnie z treścią zadania 2 mole, wodoru 4 mole, chlorowodoru nie ma. Mamy informację, że w stanie równowagi w reaktorze znajdowało się 60% początkowej ilości wodoru. Czyli 60% z 4 moli to 2,4 mol, wszystko się zgadza. W związku z tym, że 4 mole wodoru były na początku, a 2,4 pozostało, musiało przereagować 1,6 mol. To się również zgadza. Również tyle przereagowało chloru, pozostało go w równowadze 0,4 mol. I chlorowodoru mamy 1,6 mol przereagowanych i 1,6 mol w stanie równowagi. Na tej podstawie została obliczona stężeniowa stała równowagi, która wyszła 2,7. Niestety nie jest to poprawna odpowiedź, dlatego że w tabelce znajduje się błąd. Błąd, który często się w tego typu zadaniach pojawia. Chodzi o to, że środkowy wiersz tabelki powinien być wypełniony zgodnie ze stechiometrią, a stechiometria tego równania to 1, 1, 2. Taki jest stosunek molowy reagentów. Czyli jeśli wodoru mamy 1,6 mol, chloru również mamy 1,6 mol. Te reagenty są w stosunku 1 do 1 i to się zgadza. Natomiast chlorowodoru jest dwukrotnie więcej, czyli tutaj w tabelce powinno być nie 1,6, tylko 3,2 mol. Czyli błąd, o którym tutaj mówię, to nieuwzględnienie stechiometrii właśnie w środkowym wierszu tabeli. Jest to bardzo ważne. No i niestety ten błąd dyskwalifikuje już dalsze rozwiązanie, ponieważ mamy niewłaściwe liczby moli, niewłaściwe liczby i stężeniowa stała równowagi wyjdzie błędna. Skoro w środkowym wierszu tabeli mamy już poprawioną wartość, to również zmieni się wartość w stanie równowagi. Tutaj będzie również 3,2 mol.
I teraz możemy przejść do wyznaczania stężeniowej stałej równowagi. Mamy tutaj zapisany wzór na tę wartość, czyli stężenie równowagowe chlorowodoru podniesione do kwadratu, bo tutaj mamy współczynnik 2, przez stężenie chloru razy stężenie wodoru. Również mowa tu o stężeniach równowagowych. To wyrażenie jest zapisane poprawnie, natomiast obliczenia są błędne z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że mamy tutaj wartość 1,6, która, jak już wyjaśniłem, jest niepoprawna. Drugi powód jest taki, że nie zostały tutaj użyte stężenia, tylko mole. Czyli 0,4, 2,4 i 1,6 to były wartości w molach, a powinny być tu użyte stężenia. Czyli jak należałoby zapisać to wyrażenie i obliczyć stężeniową stałą równowagi. Najpierw wyznaczamy stężenia równowagowe. Wiedząc, że objętość wynosi 10 decymetrów sześciennych, można zapisać V równa się 10 decymetrów sześciennych i te stężenia równowagowe wyznaczamy, czyli stężenie równowagowe chloru to będzie 0,4 mol przez 10 decymetrów sześciennych, to da 0,04 mol na decymetr sześcienny. Tak samo postępujemy w przypadku wodoru. Uzyskujemy 0,24 mol na decymetr sześcienny i w przypadku chlorowodoru uzyskujemy 32 setne mol na decymetr sześcienny. I dopiero te wartości podstawiamy do wyrażenia na stężeniową stałą równowagi. Czyli Kc równa się 0,32 do kwadratu przez 4 setne razy 24 setne w mianowniku i otrzymujemy wynik 10,7. Podsumowując, przy tego typu zadaniach zwracamy uwagę na poprawnie wypełnioną tabelkę, zwłaszcza jeżeli chodzi o środkowy jej wiersz. On musi być zawsze zgodny ze stechiometrią. Jeżeli w równaniu pojawiają się jakieś współczynniki, to niestety bardzo często może tutaj dojść do pomyłki. A po drugie, wyliczając stężeniową stałą równowagi, używamy stężeń. Podstawiamy do tego wyrażenia stężenia, a nie liczby moli. Dajcie znać w komentarzach, czy zdarzyło Wam się taki błąd popełnić, jakie macie sposoby, żeby tego błędu uniknąć. Powodzenia na sprawdzianach i maturze z chemii.